Wielkość człowieka kryje się w tym, jak postępuje.
Jesteś oszustem. Czego chcesz ode mnie?
Widzę przed nami świetlaną przyszłość. Świetlaną.
Witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Witajcie moi drodzy, ja jestem Kocur, a to kolejny odcinek Uncharted Kres Złodzieja. Jesteśmy na aukcji. Planujemy zdrową akcję na aukcji. Jak to powiedział Nathan we wcześniejszym odcinku, jak ktoś nie był w więźniu, to nie wie co się, nie wie, co się robi i robi się wszystko po ciemku, więc idziemy wyłączyć światło. Sali tu na nas czeka. Idziemy wyłączyć światło i będziemy próbowali zwinąć krzyż. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Niestety item, który chcieliśmy ukraść z depozytu, został wystawiony już na aukcję, więc musimy zrobić sprawę, załatwić w całkowicie inny sposób.
Piwnica jest tutaj. Chodźmy.
O, ale tu wytwornie. No tak, przecież to kretyńskie techno tu pasuje.
Mhm.
Mi dispiace.
To ja idę. O, zamknięte.
No nie, zamknięte.
Szlaka były otwarte.
I co teraz? Otworzysz zamek? Nie no, przecież nie taki.
Trzeba tam wejść inaczej.
Przez okno. Albo zwinąć mu kartę. Będzie prościej.
Widzieliście?
Karta, tylna kieszeń.
Ta. Robi się. Zaraz chwileczkę spokój. Może ja to zrobię. Całkiem sporo tu gapiów. Myślę, że sobie poradzę, braciszku. To se radź.
No to sobie radzę. Idę obrobić kelnera. Dzień dobry panu. Ej, poszedł sobie, no.
Zdolniacha. Dopiero się rozgrzewam. Właśnie widzę.
Ej, nie kręć się, no. Znowu sobie poszedł, no.
Szlak. Może potrzebujesz pomocy? Nie, właśnie rozgrzewałem się tylko. Okej. A może byśmy zrobili to po staremu, dobra? Ja odwracam uwagę, ty zwijasz klucze. No? Tak. Dobra. Idź.
<laughs> Się chłopaki dogadują rewelacyjnie. A gdzie on poszedł? Zgubił mi się brat. Gdzie on poszedł? On tam gdzieś gada. On, on tu z, z kimś rozmawia. Gdzieś tu jest. Zagadał gdzieś tego kelnera, tylko nie wiem gdzie. Zarządca willi? Sam, gdzie ty jesteś? Gdzieś ty mi się zgubił, no?
Raczej amator. A tak, wyraźnie ten charakterystyczny rzymski wpływ. No i oczywiście.
O, tu jest, tu jest ten kelner, dobra.
Zastanawiam się.
No nie mogę tędy przejść? No właśnie. Muszę się z drugiej strony podejść, się ustawić, żeby móc mu obrobić kieszeń.
Niech to.
Nie wierć się. Mamy kartę. No dobrze, wracamy do Saliego.
A on we mnie wątpił.
Lubię potowcami.
No dobra.
Okej.
Dobra, kolejne podejście. Będą nam potrzebne.
Świetnie.
Powodzenia.
Dam znać.
Ręce do góry.
Nadine.
Cześć, Wiktor.
Witaj, Nadine. Miło cię znów widzieć.
Ale tym razem to ja jestem górą.
Całe szczęście, że to nieprawdziwy pistolet.
Mhm.
Pierwszy raz widzę cię nie w mundurze.
Tak. Wiesz, jak jest. Od czasu do czasu człowiek musi się wylaszczyć.
Wylaszczyła się.
Wyglądasz, wiesz?
I vice versa.
Męczę się tutaj. Bardzo się cieszę, że nareszcie mam z kim pogadać. Mimo że jesteś Amerykaninem.
No wiesz, rodziców się nie wybiera.
Szłam właśnie do baru. Przynieść ci coś?
Tak, szkocko, na lodzie.
Nie uciekaj.
Nate, słyszałeś to?
No pewnie. Ta pani chce ci postawić drinka.
Tak, a ta pani od drinka nazywa się Nadine Ross.
Nadine Ross? Szefowa tej firmy najemniczej? Shore List?
Shoreline.
A, właśnie. Miałeś z nimi przeboje.
Ha, i to jeszcze jakie? Ale Nadine na szczęście chyba nie żywi urazy.
Dobra, idziemy.
Okej. Jesteśmy gotowi. Tylko nie łobuzuj, tak?
Spróbuję.
Idziemy?
Tak.
No idziemy. To myślę, że to będzie akcja, która się rozciągnie na, na dwa odcinki.
Kelnerze.
Już kogoś z kuchni.
Dobra, poszukajmy kuchni.
Rany. Tym jedzeniem można by wykarmić małe miasto.
Okej.
Cholera.
Jest tam jakiś kelner?
Nie, sami uzbrojeni goryle.
No właśnie, kolorów nie ma, goryle są.
A tu co u licha? Tej bramy nie było na planie.
O, proszę. No mamy coraz więcej problemów, tak?
Zamknięta oczywiście. No dobra. Plan B. Mu.
Dobra, te, też, no ale musiałem sprawdzić samemu, no.
Sprawdzaj. I zamknięte.
Właśnie.
Zatkało?
Ale szukamy dalej. Tu jest jakieś wino.
Tu są jakieś przewody wentylacyjne.
No to mamy jakiś plan.
Nathan, chodź rzucić okiem.
Ale piwniczka z winem przepiękna, nie?
No dobrze. Niech się stanie światło.
Okej.
Ładł elektrykę.
Światło właśnie się zepsuło.
O, to wystarczy. Dobrze mieć na podorędziu palacza.
Czego my tu... O kurde, ile tych...
Biegać.
Ile tutaj tych beczek jest.
Zaczyna mi się mieszać w głowie od tych oparów.
A dobrze, że Sali prowadzi.
Tu jest jakieś wyjście, ale zamknięte. Tu jest jakieś przejście dalej, ale to trzeba beczkę pociągnąć. Tą.
Może szyb znajduje się za beczkami.
Nie wiem. Sporo tu rzadkich roczników.
O, może Alcazar zadowoliłby się tym winem.
Ej, czy powinniśmy się martwić tym, że Wiktor zagaduje Nadine Ross? Słyszałem parę makabrycznych historii o jej ludziach.
O, nie martw się o Saliego. To stary wyjadacz.
Na wszelki wypadek wyciągniemy to też. Mimo tego, że, żeby już potem mieć otwarte. A nie. Czyli chyba nie. No nie przejdziemy tędy. Może jakiś pomysł? Tak, nie tędy, nie tędy. Może trzeba się kawałek wrócić. O właśnie, tutaj. O i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj.
E, tędy.
I tędy tu dalej.
Hej, patrz, wentylacja, to nasze wyjście.
Świetnie. Wystarczy się wspiąć.
No bo chyba innego, innego wyjścia nie ma. No dobra, to co robimy? Jak mnie podsadzisz, to się wespnę.
Chyba że zamiast podsadzenia po prostu pociągniemy sobie.
Dam radę, nie potrzebuję pomocy. A ja trzymam zapalniczkę.
<laughs> Ja trzymam zapalniczkę. No super. Damy radę.
To w górę. No i już. A trochę tu ciasno, nie? I pełno kurzu.
Cholera.
Cosa portiamo a quell'odioso miliardario tedesco?
Kelnerzy. A te łysy maciuchy, w które bym wszedł.
Ah, quello con il parrucchino e quella roba sul naso.
Na szczęście jest tu pełno kelnerów.
Portali.
Tanto non capirebbe la differenza.
Sai che questa gente mi piace sempre.
Mm, no dobra. Będziemy musieli sobie kelnera tutaj złapać, którego będziemy mogli okraść z ubrań.
Questa gente.
Ale żeby to zrobić, to musimy wyjść. Chyba nie tędy, nie? Nie. Tędy. No, raczej nie.
Cholera.
Sam co tam wymyśliłeś? Dobra, idziemy tędy. No dobra.
Nie cichaj mi tu.
No dobra, posuń się, to zobaczyć, co tam się dzieje. Tu goryla oglądają. O, goryla oglądają mecz.
Dove diavolo si procurano tutta questa roba?
Nareszcie. Szlak strażnicy.
Sono pezzi rubati ai ricettatori.
Świeże powietrze. W końcu.
No dobra.
Zobacz tam. Widzisz budynek z wieżą radiową?
Chodzi ci o wieżę komórkową?
Co? Nieważne. Tam jest sterownia.
Tak, masz rację. Trzeba jakoś minąć tę bramę.
Hmm, dookoła, nie? Tutaj, stary. Mistrzu. Podsadź mnie, to tędy pójdę.
Tutaj, podsadzę cię. Dobra. No to w górę. Dobrze, że się nie roztyłeś.
Sally, wyszliśmy z piwnicy i idziemy do sterowni elektrycznej. Jak sytuacja? Sally? Jesteś? Ech, pewnie w tym miejscu jest słaby zasięg. Mam nadzieję, że sobie radzi.
Mm.
Znalazłem kuchnię.
Ale zamknięte.
I oczywiście zamknięte.
Ale tu jest wejście. Tu chodź.
Sam, zobacz. Może jej użyjemy, znajdziemy okno i wejdziemy do kuchni.
Dobry pomysł. Podsadzę cię, a ty się zajmij drabiną.
Dobra. Super. Podsadź mnie. A ja tam skoczę sobie.
W porządku?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dzień dobry.
Buonasera.
Ma che sta facendo?
Nie tak brutalnie, Sam.
Oj tam. Ocknie się bez gaci z bólem głowy. Nie on pierwszy, co nie?
Ta.
No, mamy już swojego. Teraz ty.
Dobra.
No dobrze.
Okej, chodźmy odciąć ten prąd.
Gdzie musimy się dostać? Tam na górę, tak?
Spodnie są trochę ciasne.
Najwygodniej chyba będzie tutaj, tędy. Dobra.
Nie wejdę, będę gadał falsetem. A, wizyta w ojczyźnie opery zobowiązuje.
Może tu? O, właśnie.
Sam, zgłoś się.
O, o, o. Nie ma za bardzo zasięgu, co?
Sally? Świetnie.
No dobra. Gdzie my potrzebujemy się dostać? Potrzebujemy się dostać tam, dokładnie. Tam, gdzie pokazuje nam.
Jeśli mnie słyszycie, jestem już prawie przy bezpiecznikach. Wkrótce tam dotrę.
Tylko którędy? Prawdopodobnie tędy. Albo i nie tędy. Prawdopodobnie nie tędy. Dobra, to wracamy.
Gdzie my tu się potrzebujemy? Tu. O właśnie. I tu, prawda? Teraz tu. Tu i tu. I tu, tu. I tutaj. Nie dużo brakło.
I to na sucho.
No, nie wyszło to dobrze.
Na miesiąc pozbawiono wolności.
A co się stało z koniem?
A na szczęście mieliśmy dużo marchwi.
<laughs> To ktoś znajomy?
Nie, tylko mi się zdawało.
A kiedy wreszcie poznam twojego wspólnika? Drake'a?
Właściwie to eks-wspólnika.
Mm.
Od jakiegoś czasu pracuję sam. Drake'a nie mam.
O, ale żyje, tak?
O tak, odszedł z branży. Z tego co wiem, ustatkował się i ożenił.
Mm.
To zupełnie jakby nie żył, prawda? <laughs> Wiktor Sullivan. Jak się miewasz?
Rafe.
Ile to już lat, co? Dwanaście? Dziesięć?
A, piętnaście.
Niezwykłe. Popatrz, minęło już tyle lat, a my nadal bijemy się o graty nieboszczyków, co?
Czyżby? Myślałem, że prowadzisz firmę rodziców.
To teraz mój biznes. I tak, tym się zajmuję.
Lukratywna posadka. Założę się, że mógłbyś wykupić wszystko, co dziś wystawili.
Oczywiście. Ale po co miałbym to robić? Ostatnio szukam tylko i wyłącznie samych perełek. Może doradzisz mi, co mam gdzieś wybrać?
<laughs> Jasne. I potem się licytować. Ale <clears throat> tak między nami zauważyłem, że zmienili kolejność.
Hmm.
Myślę, że chyba ktoś próbuje ustawić tę aukcję.
Hmm. Pamiętaj, gdzie jesteśmy. Ci ludzie nie wzbogacili się uczciwie.
Dlatego jak to, opłaca się mieć ze sobą wsparcie.
No ciekawie.
A, czyli mamy Rafe'a plus...
No cóż, nie wiem, czy wiesz, ale pracujesz dla Amerykanina.
Nie dla. Jesteśmy wspólnikami.
Ach tak. <laughs> Dobrana z was para.
Hmm.
Za chwilę przystępujemy do kolejnej licytacji. Inkrustowany drewniany krucyfiks z Trotty State.
Tak. To zostawiam was samych. Bawcie się dobrze, dzieciaki.
Zaczekaj, Sally. Jak się dowiedziałeś, co?
O czym? Co dokładnie masz na myśli, Rafe? Nadine, twój wspólnik chyba wypił za dużo krwawej Mary.
Przestań mi tu pieprzyć, dziadygo. Nie mam pojęcia, jak żeś się tu wkręcił, ale jak zobaczę, że licytujesz krzyż Avery'ego, to zapewniam, że wyniosą cię stąd w plastikowym worku.
Rafe!
No. Grunt, że się rozumiemy.
Miło było was spotkać.
No.
Nate. Nate?
Mamy problem, Nate.
Do diabła, młody, gdzie ty jesteś?
Spadłem na dół. Troszkę.
Okej. Rozdzielnia. Dam radę.
No dobrze. Moi drodzy, tu się szykuje większa akcja. Więc myślę, że to jest dobre miejsce, żeby się pożegnać. I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.
Wielkość człowieka kryje się w tym, jak postępuje.
Jesteś oszustem. Czego chcesz ode mnie?
Widzę przed nami świetlaną przyszłość. Świetlaną.